Narodowy i nie napić się piwka.
Szanowny panie prezydencie, szanowny panie prezydencie, zlikwiduję alkohol dla dzieci i młodzieży. Szanowne państwo, droga młodzieży, mnie znacie, moje imię Krzysztof. I jako poseł Unii Europejskiej zrobię, że nie będzie biurokractwa, że nie będzie niczego. Szanowne Państwo, witam wszystkich zgromadzonych w tym wspaniałym chorzowskim amfiteatrze. Witam grzeczną młodzież, ale obserwuję wśród młodzieży element aspołeczny, że piją alkohol, że palą papierosy, że palą wszystko. Są jednostki, nawet tu, że nie zachowują powagi, że się śmieją się, jak do rosołu, że się chikrają się, jak głupi do sera. A ja się nie dziwię się. A ja się nie dziwię się, że młodzież się podśmiechuje się, bo młodzież nie ma pracy. Moją matkę emerytkę straszą zapalnymi zapałkami. Szanowne Państwo, ja wyszedłem, bo też mnie boli dusza. Zmarł mój przyjaciel Ryszard Lubicz. I nie ma jego, odeszedł. Ale on się patrzy się z góry, jak ja kandyduję na prezydenta miasta Białegostoku. Szanowne Państwo, bo co? Chcę wyprowadzić milicję na ulicę. Chcę wyprowadzić milicję na ulicę, a wojsko w pole, na wykopki. Żeby wojsko zbierało ziemniaki, a milicja, żeby lała pałą za alkohol, za papierosy, za wszystko i za podśmiechujki. Bo wszędzie się dzieje się, nie wiadomo co się dzieje się. I w milicji nie wiadomo co się dzieje się. I w sądach nie wiadomo co się dzieje się. A ja się nie dziwię się. A ja się nie dziwię się, że się dzieje się. Nie wiadomo co się dzieje się. To trzeba zmienić. Trzeba zmienić. Jeszcze raz powtarzam. Trzeba zmienić. Trzeba zmienić.